Górny Paleolit, Europa, 45 tysięcy lat temu. Grupa sześciu osób dociera na brzegi nieznanej krainy w poszukiwaniu lepszego życia. Na czele stoi ODM, towarzyszy mu młodszy brat GA, 11-letni syn Heron, ciężarna partnerka AV, mądry starzec Odell oraz wędrowna dziewczyna BA. Jednak już po kilku dniach zdają sobie sprawę, że ta ziemia kryje w sobie trudności, których się nie spodziewali. Wydaje się przeklęta. Nic tu nie rośnie, nie ma zwierzyny, a nieustanny wiatr zamienia przetrwanie w udrękę. Nikt z nich nie jadł od ponad tygodnia, a głód zaczyna wyniszczać ich ciała i umysły. Dla AV walka jest jeszcze trudniejsza. Musi troszczyć się nie tylko o siebie, ale też o nienarodzone dziecko. Pewnej nocy, skuleni wokół dogasającego ognia, próbują zaplanować poranek. ODM wie, że ich jedyna szansa na przetrwanie to ruszyć w góry, gdzie być może znajdą jaskinię dającą schronienie. Tymczasem młody Heron, tęskniący za matką, prosi o bajkę na dobranoc. ODM delikatnie prosi A, by opowiedziała mu coś, ale ona znużona i wyczerpana odmawia wcielenia się w rolę zmarłej matki chłopca. Wtedy wkracza stary Odell, oferując opowieść. To wciągająca, choć pełna smutku historia, ich własna, opowiedziana jak legenda. Opowieść o sześciu duszach, które porzuciły niebezpieczne ziemię w poszukiwaniu nadziei. Po przetrwaniu burz i zdradliwych wód dotarli do dziwnej nowej krainy, lecz brutalna rzeczywistość zniszczyła ich marzenia. Nie wiedzą, co przyniesie przyszłość, ani czy w ogóle doczekają kolejnego dnia. Mimo to ODM błaga ich, by nie tracili wiary. Kiedy Odell kończy opowieść, pół żartem ostrzega, że najgorsze zawsze czai się w ciemności. Nie ma pojęcia, jak bardzo ma rację. Coś ich obserwuje, krąży w pobliżu, ukryte w cieniach. Następnego ranka grupa szykuje się do drogi. BA chce zjeść roślinę leżącą na brzegu, ale GA ją powstrzymuje. Może być trująca. BA zdaje sobie sprawę, że młodszy brat przywódcy coś do niej czuje, a ona odwzajemnia te uczucia, ale głód to coś, czego uczucia nie rozwiążą. Wie, że jeśli nie znajdą pożywienia, ktoś z grupy będzie musiał zostać zabity. Życzyłaby sobie, żeby to był bezużyteczny starzec Odell, ale podejrzewa, że to raczej ona stanie się celem. GA obiecuje ją chronić i zrobić wszystko, by utrzymać ją przy życiu. Grupa rusza w stronę odległych gór, ich jedynej nadziei na schronienie. Planują dotrzeć tam w ciągu 3 dni, choć oznacza to wędrówkę bez jedzenia i wody. Już po pierwszym dniu widać, że AV nie daje rady. Wycieńczona i ledwo żywa, musi odpocząć, podczas gdy dwie kobiety i starzec rozbijają obóz na wzgórzu. ODM i GA wyruszają na polowanie. Z dzidami w rękach śledzą tropy prowadzące za wzgórze, aż do doliny kamienistej rzeki. Tam dostrzegają ślady krwi i szykują się do walki, ale zamiast zagrożenia znajdują ogromny szkielet mamuta. GA widzi w tym nadzieję. Skoro taka zwierzyna tu żyje, może przetrwają. ODM jednak nie jest tak optymistyczny. Każe bratu milczeć. Dla niego prawdziwe ostrzeżenie tkwi w zwłokach. Jeśli coś zabiło mamuta, to drapieżnik wystarczająco potężny, by zniszczyć ich wszystkich. Tej nocy grupa zbiera się przy ognisku. BA czuje się coraz gorzej. Gdy zauważa krwawienie, wpada w panikę. To jej pierwszy raz i nie wie, co się dzieje. AV ją uspokaja. To oznacza, że stała się kobietą zdolną dać życie i przedłużyć swój ród. Później tej nocy ODM czuwa, wypatrując drapieżników lub czegoś gorszego. W ciemności rozbrzmiewają dziwne dźwięki. Przerażona BA chowa ostry kamień w rękawie. Jej jedyna nadzieja to możliwość obrony przed nieznanym zagrożeniem. Następnego ranka plemię wspina się na kolejne wzgórze, spowite gęstą mgłą.
Nagle ODM napina się, jego syn Heron zniknął. Chłopiec podkrada się od tyłu dla żartu, ale ojciec nie uważa tego za zabawne. Jest nie tylko zaniepokojony, jest przekonany, że coś niebezpiecznego ich obserwuje i czeka, aż uderzy w słabych i nieświadomych. Gdy grupa znów się zatrzymuje, by AV i Odell mogli odpocząć, ODM i GA ponownie ruszają na łowy. Przed nimi ciemny, głęboki las. ODM proponuje, by go obejść. Przejście przez środek to zbyt wielkie ryzyko. GA się waha, okrężna droga podwoi czas podróży, a nie wszyscy mogą to przetrwać. Tej nocy stan AV się pogarsza. Umiera z głodu, a ciąża sprawia, że cierpienie jest nie do zniesienia. Bez jedzenia Odell sięga po pradawne inkantacje, rytualne słowa mające ukoić głód i wzmocnić wolę przetrwania. Korzysta z całej swojej wiedzy, by uspokoić młodą kobietę. Zamiast zostać przy AV, ODM odchodzi w ciemność, kierując się ku Bej. GA, który po cichu zakochał się w wędrownej dziewczynie, patrzy z bólem, jak jego starszy brat działa z pierwotną intencją. GA godzi się z myślą, że AV i nienarodzone dziecko mogą nie przetrwać. Ale dla Odma teraz liczy się tylko BA. Jest młoda, płodna, a w jego oczach jest przyszłością. Gdy ODM wyciąga rękę, by jej dotknąć, BA nagle dostrzega coś przerażającego za jego plecami. Bezkształtne, czarne stworzenie bez twarzy, które ich obserwuje. W chwili, gdy wydaje z siebie przenikliwy, nienaturalny krzyk, BA cofa się w panice. Ona i ODM biegną z powrotem do reszty. Plemię uzbrają się w dzidy, kamienie i cokolwiek, co może posłużyć za broń, tworząc ciasny krąg obronny przeciwko niewidocznemu zagrożeniu. Krzyki potwora przeszywają noc, a fakt, że go nie widać, tylko potęguje ich strach. Odell wierzy, że to nie jest zwykły drapieżnik ani potwór, lecz demon, którego przyciągnął zapach menstruacyjnej krwi Bei. Poruszając się cicho i szybko w ciemności, stworzenie atakuje najsłabszych i porywa Herona, znikając w cieniu. Jego rozpaczliwy ojciec rzuca się w pościg, ale nie ma pojęcia, dokąd biec ani co właściwie ściga. GA zatrzymuje starszego brata. To on jest jedynym, który może ich jeszcze poprowadzić i ochronić. Bez niego wszyscy są straceni, a Herona i tak nie uda się uratować przed świtem. Z ciężkim sercem ODM zgadza się poczekać do rana. O świcie rusza na poszukiwania potwora. Wkrótce znajduje futrzany płaszcz syna, ale nie ma na nim krwi. To daje mu nadzieję, że Heron żyje. Podążając za dziwnym, czarnym śladem zostawionym przez bestię, grupa dociera na skraj lasu, którego ODM wcześniej chciał uniknąć. Teraz nie mają wyboru. Muszą wejść do środka, licząc na odnalezienie potwora i uratowanie Herona. ODM coraz bardziej obsesyjnie skupia się na misji, ignorując zmęczenie i słabość pozostałych. Napotykają makabryczną scenę: krew, kości i szczątki ludzi oraz zwierząt. Otoczeni czaszkami słyszą nagle przeszywający krzyk potwora i zdają sobie sprawę, że jest blisko. Choć poluje również za dnia, w nocy jest jeszcze groźniejszy, więc decydują się rozpalić ognisko. Wybiegając na polanę, BA szybko rozpala ogień, by chronić grupę, ale stworzenie krąży wciąż wokół, coraz bliżej obozu, przerażając kobiety i starca. ODM wie, że nie może okazać strachu. Nasłuchuje uważnie, lokalizuje bestię po dźwięku i rzuca dzidą w ciemność. Gdy powietrze przeszywa przeraźliwy wrzask, domyśla się, że ją ranił i rusza za nią.
Jednak szybko uświadamia sobie, że to nie on ściga, to jego ścigają. W mrocznym lesie to potwór staje się łowcą. ODM próbuje się wycofać, ale jest już za późno. Bestia zastawia na niego pułapkę, a reszta słyszy tylko jego krzyk i desperackie wołanie o pomoc. BA błaga GA, by został, ale on nie może porzucić brata. Biegnie w ciemność i znika. Kilka minut później wraca, niosąc zmasakrowane ciało Odma i kładzie je przy ogniu. ODM jeszcze żyje, ale jego obrażenia są śmiertelne, nie przeżyje. BA podejmuje trudną decyzję, kończy jego cierpienie. Zabija przywódcę grupy. Chwilę później AB mdleje, nie z żalu po ojcu swojego nienarodzonego dziecka, lecz z głodu tak silnego, że może ją zabić w każdej chwili. Ponieważ nie ma jedzenia, BA proponuje ponure rozwiązanie. Powinni ugotować Odma. Choć to przerażające, wierzy, że on sam chciałby w ten sposób ocalić rodzinę. Reszta się zgadza. BA piecze fragment ciała Odma nad ogniem. Ten akt pozwala im odzyskać siły i odpocząć, ale GA odmawia zjedzenia brata. Zamiast tego grzebie jego szczątki. Niedługo później czworo ocalałych naradza się, co dalej. GA chce zapolować na potwora i pomścić porwanie siostrzeńca oraz śmierć brata. BA uważa, że muszą znaleźć schronienie, jeśli chcą przeżyć. Odell i AV są jednak przekonani, że stworzenie to demon, który żąda ofiary, by zostawić ich w spokoju. Obwiniają BEA i jej cykl menstruacyjny za wszystkie nieszczęścia. Stary mistyk sugeruje, by złożyć wędrowną dziewczynę w ofierze. GA stanowczo się temu sprzeciwia. Biorąc dzidę zmarłego brata, przejmuje rolę przywódcy i nakazuje grupie iść dalej. Próbują dotrzeć w góry, zmagając się z surowym i bezlitosnym szlakiem. Przez cały czas czują obecność potwora, jakby ich obserwował. Mimo to idą dalej. Po wyczerpującej wędrówce odkrywają z przerażeniem ciało Odma i uświadamiają sobie, że krążyli w kółko. GA ich zawiódł. Nie potrafi ich chronić ani prowadzić. Coś musi się zmienić. Odell wraca do wcześniejszego pomysłu. Trzeba złożyć ofiarę, by udobruchać demona. AB się zgadza i razem chwytają wędrowną dziewczynę, ciągnąc ją w stronę polany, gdzie wcześniej znaleźli krew i kości. GA próbuje ich powstrzymać, ale zostaje odepchnięty, uderza głową o kamień i traci przytomność, niezdolny bronić dziewczyny. Potwór czai się w pobliżu, obserwując wszystko. W chwili, gdy mają złożyć dziewczynę w ofierze, BA walczy z Odellem i pomaga jej uciec w bezpieczne miejsce. Wściekły starzec kieruje swoją furię na AV. Dźga ciężarną kobietę w brzuch, planując złożyć ją w ofierze zamiast wędrowniczki. W ostatnich chwilach życia AB chwyta Odella za nogę. Ten się potyka, łamiąc kostkę i zostaje całkowicie unieruchomiony. Tej nocy, pod upiornym blaskiem zorzy polarnej, Odell patrzy, jak stworzenie wlecze bezwładne ciało AB. O świcie BA odnajduje Gaera i prosi go, by był cicho, potwór nadal czai się w pobliżu. Ukryci razem są świadkami przerażającej sceny. Bestia czeka spokojnie, aż Odell wykrwawi się na śmierć. BA i GR wykorzystują okazję, atakują stworzenie z dwóch stron. BA rzuca się na nie od tyłu i zrywa mu maskę, czaszkę pokrytą czarnym śluzem. Po raz pierwszy widzą twarz stojącą za terrorem. To nie demon, lecz coś zupełnie innego.
Pod czaszką kryje się twarz kobiety, dzikiej, pierwotnej i ludzkiej. Neandertalka, naznaczona bliznami, bezlitosna, ukrywała się w ciemności i kościach. Zaskoczona dzidami i wrzaskami, kobieta ucieka w las. GA i BA ruszają za nią i odkrywają, że skrywa się w jaskini na szczycie najwyższej góry. GA jest wstrząśnięty, ich przerażający drapieżnik okazał się być człowiekiem lub kimś bardzo bliskim. BA jednak nie ma wątpliwości. Dla niej ta kobieta to bezwzględna zabójczyni, pozbawiona litości i moralności. Zabiła ich bliskich i musi za to umrzeć. Razem z GR-em ruszają, by ją zlikwidować i przejąć jaskinię jako swój nowy dom w tej wrogiej krainie. Po dotarciu na szczyt góry widzą dwa wejścia do jaskini i nie mają pojęcia, w którym kobieta się ukryła. Decydują się rozdzielić i wejść osobno, mając nadzieję zaskoczyć wroga i go zabić. Wędrując przez zupełną ciemność, BA boi się zrobić kolejny krok, ale to właśnie strach popycha ją naprzód, strach, który chce przezwyciężyć. Przeciskając się przez wąskie, zacienione tunele, nie wie, że podąża za nią w milczeniu miejscowe stworzenie. Nagle się odwraca, czując coś, ale nic nie widzi w całkowitych ciemnościach. W momencie, gdy opuszcza gardę, zostaje zaatakowana. Okazuje się, że to Neandertalczyk, prawdopodobnie towarzysz łowczyni. Dziki mężczyzna rzuca się na nią i przewraca ją na ziemię. Siada na niej i zaczyna dusić. Próby obrony są daremne, więc BA udaje martwą. Gdy tylko jego uścisk się rozluźnia, chwyta ostry przedmiot i wbija mu go w szyję. Gdy stwór wykrwawia się, BA chwyta dzidę, która kiedyś należała do Odma, i dobija go. Idzie dalej i wkrótce odkrywa formację skalną przypominającą osobny pokój. Pali się ogień, a w oddali poruszają się skóry zwierząt. Coś jest pod nimi. Spodziewając się kolejnego ataku, przygotowuje się do ciosu, ale okazuje się, że to Heiren nadal żyje. Tymczasem GA natrafia na rannego Neandertalczyka i brutalnie go dobija. Gdy wydaje się, że wszystko się uspokoiło, do tej samej przestrzeni, gdzie przebywają BA i Heron, wchodzi Neandertalka z kamiennym toporem. Rzuca się na dziewczynę, która broni się płonącym kijem. Chwilę później wchodzi GA i zamiera z wrażenia. Nie spodziewał się, że Heron jeszcze żyje. Ale zanim zdąży zareagować, kobieta, nie chcąc skrzywdzić dziecka ani drugiej dziewczyny, kieruje swój gniew na GA. Uderza go w głowę i brutalnie zabija. BA wie, że teraz kolej na nich. Muszą uciekać. Podpala legowisko, szybko wypełniając jaskinię gęstym dymem. Oddychanie staje się niemożliwe. Kto zostanie, zginie. Myśląc szybko, znajduje pionowe wyjście prowadzące na zewnątrz. Pomaga Heronowi się wspiąć, a potem sama się wydostaje. Neandertalka też próbuje uciec, ale zaklinowuje się u szczytu przejścia. Błaga o pomoc. Heron wyciąga rękę, by ją uratować, ale BA uderza kobietę kamieniem w głowę i zabija ją. Heron jest zdruzgotany. Dla niego Neandertalczycy nie byli potworami, lecz ludźmi, niewiele różniącymi się od nich. Nie chcieli wyrządzić krzywdy, nie porwali go, dali mu schronienie, ciepło i jedzenie, ale nikt tego nie dostrzegł. Wszyscy traktowali ich jak wrogów. BA się z tym nie zgadza. Dla niej nadal byli potworami, którzy zabili większość ich grupy. Chwilę później BA i Heron wracają do jaskini, gdzie znajdują ciało AB przygotowane do pochówku.
Dopiero wtedy BA zaczyna żałować, że zabiła Neandertalczyków, uświadamiając sobie, że byli tylko ludźmi, przerażonymi i zagubionymi, tak jak oni sami. Z tą świadomością BA i Heron grzebią Neandertalczyków wraz z poległymi towarzyszami. Jaskinia staje się ich domem, nie tylko schronieniem, ale symbolem. Są pierwszymi przedstawicielami nowego rodzaju ludzi. BA wie, że popełniono wiele błędów, ale teraz mają szansę zacząć od nowa, niosąc ze sobą lekcje wyniesione z całego dotychczasowego cierpienia.